1500 metrów mężczyzn.
Czytałem ich programy, co oni chcą zmienić. Albo oni nie wiedzą, o co chodzi w ogóle w tym parlamencie, w ogóle nie mają pojęcia.
Tak, przed trybuną główną witamy tych, co biegną na 1500 metrów.
Co? Co jak?
Zobaczymy, czy komuś się uda zejść poniżej 4 minut. W takim upale, proszę Państwa, to trzeba być naprawdę dobrze wytrenowanym, żeby znieść szybki bieg na tym dystansie.
Gdzie Bartek? Gdzie biały jest?
Za Pawłem.
A, widzę. Widzę, widzę.
Tak, trybuny żyją biegiem i tu jestem zadowolony.
Bartek jak macha tym ciałem, zobacz.
To no.
Bartek. Tak.
Ten czerwony, co na początku jest, to jest od nas chyba, tak?
Energię dużo traci.
Tak, to jest Krzysiek. I ten pierwszy też.
Nie, wiem, pierwszy, to wiem. Idziemy na duble. No, jak się dostało, to... Dobra, odjeżdżają.
Tu peleton. A tu uciekają.
Bo powinno się między nimi...
Jacek dokumenty.
Nie no, bo wiesz, żeby później...
Tak jak Szaranowicz.
Co jest z białym tak wolno leci?
No może wczoraj.
Co? Ostatnio się ścigał rok temu, razem leciał z tym trzecim, co teraz przegrał na ostatniej zmianie z nim. A w tym roku?
Trybuny mamy przed trybuną główną, tak, ładny bieg.
Ten, co jest piąty, to ze mną biegł. To kurde, on tak dziwnie biegł. Ten też zresztą biegł ze mną. Dawaj biały.
Chciał za wynajęcie samochodu.
Dobra, jeszcze raz.
Ostatnia prosta.
Jeszcze Radek trzyma.
No wiem.
Kurde, ten niebieski wyprzedził, zobacz. <laughs> Tak wpada.
Mamy jeszcze chwilkę do mety, a ja z dużą satysfakcją witam najlepszą w Polsce służbę medyczną sportową.
Co ja nagrywam?
Proszę Państwa, jeżeli ktoś studiuje historię i wytrzyma dyskusję rzeczową z naszym panem doktorem, to nagroda specjalna ode mnie. Nie dość, że super lekarz, to super historyk.
Dawaj, Radek, Krzysiek! Dawaj! Radek, dajesz! Radek!
4 minuty 5 sekund 96, nieoficjalny wynik zwycięzcy, co w tym upale poczytujemy jako bardzo dobry.
Biały, bierzesz go! Biały, dawaj, biały! Dajesz, Bartek! Jedziesz, Bartek!
On to ma wolę, walki chłopak.
I wszystkich trybuny dopingujemy, tych, którzy jeszcze biegną również. I tak należy się bawić.
Wystraszył go.
Tak należy się bawić. Super.
Już wszyscy?
Chyba ten przed nim pomyślał, że go tam.